Nie, no ze wszystkiego wydropiło mi siekier. No tak kurwa mać!
<laughs> O ty biedaku.
Eee, pierdolę.
Ja widzę, że Cellar kontynuuje y, tradycję grania kobietą.
Co mówię?
To dobrze. <laughs>
No sorry, nie mam, nie mam rzeczy na tego, na Krubera.
Dobra. A jasne.
Zresztą nie umiem Kruberem grać.
Mhm, dobrze.
Dobra, dajcie mi chwilkę jeszcze.
Okej, y, możemy w takim razie Garden of Morr.
Can't keep fighting unless we can keep our water supply.
Ej, z, zresztą wszystkie męskie postacie wzięliście, sorry.
Hmm. A co? Chcesz trochę?
Nie ma
Dobra.
Kur...
głosu.
<laughs> Never mind. W każdym razie Garden of Morr. Y, jaki masz ekwipunek na tej czarodziejce?
Zieloną tą.
Tu na normalu płyniemy, żeby było szybciej też.
Mm, zi- nie, zieloną buławę i niebieski ten.
Dobra, panowie, e, znaczy moi kochani też widzowie, o co chodzi?
Niebieską laskę, więc normalnie mogę ten.
Otóż e, idziemy na
No?
do świątyni Mora, znaczy przepraszam, do ogrodów Mora, czyli na cmentarz, <clears throat> gdzie Skaveni w podziemiach zaczęli e, robić zupę ze spacznia, taką ogórkową, którą zamierzają skazić wszystkie wody gruntowe wokół. I my musimy ich powstrzymać.
Takiego naszego
E, Yuri, słuchaj, daj ujęcie na tego, na tą mapę.
Hmm?
Głuchy?
naszego głuchego człowieka, kurwa, nagrywamy.
No.
Patrzcie, co się dzieje właśnie z Ubersreikiem.
Ahoj!
Ale taką się tak obserwowaliśmy przed nim dosłownie, nie?
Eee. Wow.
On kurwa stoi jak taki debil, nie wiem, co się dzieje.
Super.
Ale się zdera na maksa, bro.
<laughs> A, u mnie w domu dzisiaj nie działa nagrywanie.
And start planning our next move. Dire news from Castle Drakenhof, the Grey Mountains.
No. Hello.
Co?
Hello.
E, Michała też dziś nie było.
Ready, motherfucker.
E, ja nie mam do niego numeru. Ja, Asia mówiła, że tam z rana do niego dzwoni, e, chyba nie zadzwoniła.
Zgwałćmy go. Choć wy, wyrzucimy go do piwnicy.
No.
Dzisiaj też nie było
W tamtą mańkę.
Do piwnicy.
i jak ja dostanę na jego O B R, to ja osobiście go jebnę.
A tu jeszcze wiesz?
Nie mam pojęcia. E, e, pisałem z Anią i mówiła, że w razie czego mówiła, że e, przewodnicy są bardzo...
No, Ania mówiła.
No, a nie mówiła, tak.
Też, też słyszałeś, co Ania mu powiedziała?
Do piwnicy.
Że jest mały i brodaty. Co, co tam ci Ania powiedziała?
No.
Chodź, nie dotykaj mnie!
Do...
Tak ci powiedziała? Co ty jej robiłaś, ty?
Zostawcie mnie, nie weźmiecie mnie tam na dół.
Dawaj ready, gramy.
No ready, bierz, ty. Zgredzie. Dobra.
Zgrecie. Od razu zgrecie.
Zgredzie.
Nie mogą chwilę poczekać, bo człowiek chce do, posłuchać historię,
Tak.
Curse the ratling.
jak znajomemu z bractwa jebła koło ucha armata.
Plague's gotten into the wells, and I hardly need tell you how serious that is.
Urwało mu coś?
Get yourselves to Morse Field, which seems to be the
E, jest głuchy.
Totalnie?
No jak mu urwie głowę, to będziesz miał co opowiadać.
source. Get out there and rid us of the poison.
Na razie to tak. O Jezu, coś mi huknęło obok ucha, teraz nie słyszę. Hu, hu, hu.
Nie, <laughs> ale ponoć...
Przepraszam bardzo, w, chińsk- w chińskiej stoczni jakby ci, proszę ciebie, ka- ćwierć kadłuba spadło obok, proszę ciebie, ręki, to byś miał historię do opowiadania.
No.
Taką anegdotkę o ichniejszych zasadach B H P. A tutaj... O,
I, i tutaj.
Albo na radzieckiej łodzi podwodnej, jakby ci tak wkleszczyło w łańcuchy dłoń też.
mhm.
Ej, i tutaj hint dla wszystkich oglądających. Słuchajcie, Yuri powiedział o chińskiej.
To już?
Mhm. O, fajnie.
Noż kurde, to było moje!
Nope.
Nope.
<laughs> Denied.
Ja Tak life.
Proszę bardzo, jaki ładny w ogóle lokacja klimatyczna.
Ale tam z tyłu coś było, nie? Czy tam nic nie ma?
Nie wiem. Ale y, dla wszystkich, którzy by chcieli prowadzić sesję Warhammera, to można powiedzieć, że
Ej, ludzie, tutaj macie rzeczy.
okej. Ty się nie ociągaj lepiej, ty.
Ej, a zmieniliśmy ten poziom? Czy trudność?
E, tak, bo Cellar jest na nowej postaci, tak, żeby... Poza tym będziemy mieli...
Ale nie, to, to dla mnie nie ma problemu. I tak będę miał lepsze staty niż Nabi.
Tak?
Pierdalaj. Żebyś umarł. Jak będziesz
Oj, nie mów hop.
O.
leżał, to będę po prostu tym szczurom pomagał cię dobijać.
Nie będzie ci cię kto ratować.
No, ale przynajmniej nie będzie straty na honorze, że to elf. Chociaż może mentalnie.
Hmm? Będziesz ratowany przez rudą babę. Po czterdziestce.
Kurde, to jej nie można ufać. A ona nie jest ruda, jej się po prostu włosy palą.
No. Wiedźma.
Wiedźma? Kurde, to swoją ufać.
No, no wiedźma. Dla mnie jak czaruje i bezprawnie, to wiedźma. Z czego dla mnie wszystko, co czaruje, jest bezprawnie. Taka incepcja. What? O. Cool story.
I jestem użyteczny! Gnoju!
Widzisz, jaki prezent Cellar zrobiłeś Nabiemu?
Nigdy więcej.
<laughs> Biorąc, biorąc lekko znerfioną mnie O P postać.
Nie, co? E, to tydzień chyba. E, no.
Hmm. Dziab.
Tutaj znamy Grimoire i inne tomy?
Get in here. Wiem, gdzie jest...
Tak.
Ja wiem, że jeden jest pod e, jakąś studzienką.
Oh shit.
O kurwa!
Musisz się popisać talentem.
E, czekaj, nie zabiję kilku. Ej, easy peasy lemon squeezy.
No. Easy peasy lemon squeezy. No się brytyjski zrobiłeś, chłopie. Out of fucking nowhere.
<laughs> Niby taki brytyjski, a ciągle na Bibliacie.
<laughs> Bliet.
Czekaj. Eee, jak to było? Można... Eee, a, nieważne.
Ale widzisz, teraz jesteś w dobrym predykamencie, Cellar, bo nie musisz polegać na amunicji.
No wiem.
O, tu jest pierwszy Grim. E, przepraszam, Tomik. Dobra, mam.
Ale
Tomik poezji.
ta dzieła Wiceka.
Ojej, pierdziel. Kurde, ale nie spadają.
Ale szczerze, wolę polegać na
Fuck! Jeszcze więcej?
No, tutaj jest taki trochę przesiew tych gnorków.
Ale nie, mówię, że jeszcze więcej
Więcej was matka... Matka Racica nie miała?
gazoszczurów.
Yuri w ostatnim odcinku tego.
And so modestly expressed, too.
Yy, Mark of Chaos mówił właśnie o tych. O paniach i wiesz.
O racicach.
Hmm.
Can hold your own, Victor! I give you that!
Suchar. Jak się nazywa samica rata? Racica.
Hmm.
Careful.
To nieważne.
We could get lost if separated in here.
A jak się ma- nazywa mały koń? Koniak. Durne, nie? <laughs>
To jest gorsze z tego wszystkiego jest to, że ja strasznie lubię takie dowcipy.
No. Jest tak nieśmieszne, że panie aż po prostu szczerstwiały mi dziąsła.
He, lepsze w końcu.
A jak się, a jak się nazywa, a jak się nazywa totalnie bezużyteczny krasnolud?
Dowcipy o dzieciach z rakiem.
No.
Zamknij ryj!
A to takiego imienia nie słyszałem.
They're cowards. They'll hide until it's time to strike.
Starodawne krasnoludzkie.
Hmm.
Cheers!
O, za nami coś biegnie. Już nie.
Easy.
No jeszcze może być szczurogr, chociaż... Czy jak są Storm Vermini, to deklasuje już pojawienie się szczurogra?
Nie. Nie.
To znaczy często tak jest, że albo jedno, albo drugie, ale nie zawsze, tak? Jest tak, wiesz, na dwoje babka wróżyła.
O, tutaj jest y, chyba to.
Mhm.
Chociaż może nie.
Wiem, że jeszcze grill będzie.
Ja tutaj. Chodźcie tu.
Gdzie?
Tu.
No dobra, weź ten tom i tyle. No,
Nie, ja się boję. Taka, wiecie, informacja dla was, żebyście wiedzieli gdzie.
A, patrz, jaki on, on wie, w które dziurę wkręcić, bo, bo są dziury na jego wysokości.
No jestem krasnoludem.
no jako jedyny nie musi kucać.
<laughs>
Chłe, chłe, chłe.
Mm. Tutaj powinien być ogr. Jeżeli już by miał wyskoczyć. Jeszcze jest w jednym miejscu potencjalnie ogr, ale...
Hehe.
Mm.
A co robi dzik w zamku? Penetruje lochy. Chłe, chłe, chłe.
Mm. Taki... Jakiś przaśny dowcip.
No taka cisza nastała.
No faktycznie, bo już jest późno w ogóle, więc nie wypada hałasować i unosić się.
No nawet ten York na osiedlu umilkł.
O, cicho! Ja, ja chciałem powiedzieć kilka słów.
Fuck, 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 fuck. Oh shit.
Ale mu rączki wytrzymiły.
Nabi, przyznaj się, pierdnąłeś.
Ha, ha.
Ale wiesz co? Może i pierdolę, ale czemu cały czas siedziałeś w moich oparach? Eee?
Ciepło.
Lubisz takie fetysze, co?
Nie, ciepło. Moja postać lubi ciepło.
W sumie na jedno wychodzi.
W każdej postaci.
Znaczy... Hmm. A.
Tutaj powinien być jakiś ammo.
Praise the comet! Ammunition!
Aha. I tam po drugiej stronie e,
Dla chętnych.
Stains.
tego skałki jest coś.
Will I just follow them?
Jakieś itemsy.
Hmm. E,
E, tylko poison. Potion.
idziemy?
Gdzie? Szmato!
Chodź ta, chodź ta. Tutaj będą supplies.
Okej.
This will do our humans good.
Sekunda.
Okej.
Lecz ta się.
Wpadłem w dziurę.
A!
Okay.
Ty, Selar, gdzieś, gdzieś ty polazł?
W dziurę wpadłem. Już idę.
This is the door, I reckon. Maybe a drink will get my humours back. Don't disturb the graves. We're already testing Morr's patience.
Hmm. Wciągło go.
No i...
Pewnie, pewnie zobaczył gdzieś runa.
A co ja cymę?
I need to medicate.
No, nie wiem. Taki inside joke, żeby go zrozumieć, trzeba zobaczyć kanał Selara.
Tak, zapraszam na mój kanał, żeby zrozumieć.
Tak, link będzie w opisie.
O.
Szczególnie ostatni odcinek, gdzie się miała pokazać wanilia i nie pokazała się wanilia.
A akurat nie oglądałem tego ostatniego Zeusa.
Ale to nie jest odnośnie ostatniego ten.
Nie?
Nie, ale...
Wyjaśnienie. W moim mieście sprzedaję tonę, tony runa.
More potions over here.
Jeszcze daję to runocymę.
Hmm.
Yuri się zastanawia, <laughs> co oni kurwa robią z takim runa.
No panie, on, on im nie sprzedaje wełny, on im, on im sra wełną.
E, na pewno runa?
Tu
Haha z wełny, no. Zajebiście.
No. Ale jaka taniość materiału?
kojarzycie, jak są te, jak są te greckie świątynie takie, nie?
Pewnie spalić to jak krótko.
No.
Zbudowane na kształt na przykład jakiegoś bawoła czy coś.
Przerywa cię troszkę.
Greckie śpiwki na kształt.
She's effective, I'll give her that.
God damn it. Hmm.
By Sigmar! Walking artillery! Bombs here! Bombs here! Let's hope the black powder inside is dry.
Chodźcie tutaj.
Przyjdę już.
Potion! Don't waste it.
Uh, I don't know what that is, but I'm not going to touch it.
A ty co, Mario? W sumie wzrost się zgadza.
It's me, Mario.
What?
No.
More mazes.
E, tam przeszedł ten globulin śmieszny.
Maybe rattle them.
My Sigma. This tome
Mam Grima.
Noż?
cannot be left for wicked.
What the hell?
One less poison ratty.
Dobra, cycki.
Quickly now! Down here!
O.
Oj, tutaj był Ratasasana.
Ratsasman. Oh fuck.
Po chuj ja wyrzuciłem ten granat.
Ja mam jeszcze
<laughs>
To było mądre jak sto pięćdziesiąt.
No to będzie... Oh shit.
O kurde!
Wine. Thank you. Going to what?
Masz na mnie wkurwione, grubasie.
Uhuhuhu. Mój kill.
Idziemy dalej.
<laughs>
E, lewo, prawo, lewo? Aha.
Tędy. Znaczy to i tak tą samą ścieżką, tylko tutaj będzie jakiś dropik możliwy.
No. Na wschód, tam
Medicine here, should
O.
musi być jakaś cywilizacja.
anyone care.
Metsy.
O, slajdowi się przyda.
Give me a moment.
Hmm.
O, już myślisz o naszym współtowarzyszu, no no.
Już go polubił.
Szlachetny.
Through here.
No, ważne, że o tobie nie myślę.
Hmm.
Ym, idziemy po tej stronie.
E, tu jest tomik. Tom, tomik, tomik.
We must not linger. Medical supplies at last.
Git. Fuck, znowu mi te jebane słuchawki wypadają. God damn it. Ale fajnie, skoro mamy tyle...
Tak powiedział, to będzie spoko.
Skoro mamy tyle tomików, to dropik powinien być słuszny.
Oj, wypadałoby się przytulić.
Za, jaki wy macie zły zwyczaj otwierania drzwi, to powinno się zepsuć.
Drzwi powinno się zabić.
Nie, popsuć.
E, przepraszam, nabić.
Ej, nie mówcie o moich ziomkach w taki sposób, dobra?
A, tak. To jest
Widać, że nie krasnoludzka robota, więc do piachu z tym.
se selarobójstwo.
A halo, gdzie wy jesteście? Celar? Fu, nie Celar, tylko ten, Yuri.
No z tyłu, gdyż szarżowała na nas horda, którą się zajęliśmy bezwstydnie i bardzo szybko.
Eee, tam horda szarżowała, ty panie hordy nie widziałeś.
No widziałem. I w tym problem.
See there, hook rat.
Nic nie widział, kiedy kapie.
A, nasz, nasz towarzysz Andrzej się zgubił. Jak mu dam slajd.
Teleportuje się, jak na bota przystało.
Tak.
A on mój bot.
To jest jeden plus botów.
Już chyba trzeba Dobra,
O, i tutaj, i tutaj Skaveni gotują y, ogórkową.
Jak ja je lubię te potato.
A my, okej, panowie, szybko.
Au.
Idziemy na pierwszy.
Noż pizdzie! Panowie, tutaj jest sporo vermin! <laughs> Padam. O nie, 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 pobiłam się. Ja żartowałem, ja to myślę.
He, he.
First one's gone!
Ja kłamałem. No dobra, nie kłamałem.
Fuck you.
Storm Vermin.
Chyba ognia na leczonko.
A ma ktoś leczonko? Ja se mam. A to nic. To nie chcę.
Hmm. Nie. Od niego nie wezmę. Choćby za darmo.
Och, to.
Oj tam, oj tam,
Look, potions here.
O, potions.
Potionki.
Słyszałam od mojej znajomej Elfki, że byłeś bardzo dla niej miły.
Hmm.
Lol? Storm Vermin na szaro.
E, bo oni się różnie ubierają. To był na przykład ich prezes. Zabiliśmy prezesa Stormverminu. Wszystkich na świecie. Już ich nie będzie więcej.
Andrzej Szturzyna ze Stormvermina.
I mean not to get on your bad side.
<laughs>
Dahlia, bless these weary bones.
Panowie w górę.
Co?
Zje...
Jak to w górę?
Normalnie. To znaczy nie w dół.
Zjadłem właśnie...
Gdzie ja mogę wyjść?
Zjadłem właśnie to, to
Zgubiłem się.
To jest, to jest moja ulubiona definicja, notabene kot, y, tego.
żyćko, które mogłem ci dać.
Nie. Definicja psa, nie kot.
Nie kot, tak. Made, made of kołdry.
Ech, czekajcie na mnie. O nie. O kur...
Coś ty zrobił.
Storm Vermin mnie chwycił.
Po coś ty tam wlazł na górę?
No właśnie.
Bo nie wiedziałem, gdzie jest wyjście.
Panie.
Kierunki mi się pokićkały. Don't let me die!
Już cię uratowałem.
Znowu. <laughs>
Ech, hej, ty, ty.
Ale będzie słony.
Jak to nas jest jak Juriego, wielki słoń.
Wielki słoń. Aha. Najsmaczniejszy na świecie.
Precel.
<laughs> Mm-hmm. Dobra, mamy, jak się sprawa prezentuje, trzy tomy, jeden Grim. Możemy teraz wy, wypitalać stąd i jesteśmy nieźle ustawieni, panowie.
Tylko szkoda, że normal.
No tak, ale...
No.
Ale patrząc na kondycję Nabiego, to...
No właśnie.
Tak.
<laughs> Nie chciałem ryzykować też. Ale się wkurwi, patrz. Jak mnie.
Fuck you. Nie idę. Pierdolę.
Chodź tu.
No dobra.
Krasnoludzkie
Płomieniach.
O kur...
Nie w ten sposób.
Dobra. Nara. <laughs> Mm.
Nie w ten sposób.
Dup, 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 dup. No tak.
No i zobacz.
Żadnej kostki lutowej nie było, nie?
Nie, nie było.
Nie, żeśmy nie wydropili niestety. A tak to by już po, podsumowało. Dobra. Jak skończymy tą serię, możemy zrobić kilka razy, wiecie, jakieś nightmare'y. Coś ponagrywać. Nasze próby.
No spoko. O, młotek z tarczą, fajnie.
Hmm. O.
Fajnie, znowu jakieś zielone gówno.
Pała kolczasta.
Ale jak mi jest smutno, że wypadło pomarańczowy...
O. O proszę. Jak, jak CellarDorra nie ma <laughs> teraz, coś dziwnym trafem. Hmm.
O, Nabi!
No tak.
Aż trzy pozycje mam.
Tam, taram, tam.
Ja jestem szczęśliwy.
Dobra, wróćmy. A w kolejnym tym zrobimy sobie Wheat and Chaff, gdzie będziemy kraść...
Nienawidzę tego.
<laughs> Ale musimy zrobić. Ale to w kolejnym odcinku, na kolejnym nagraniu,
Cornflakesy.
Tak.
tak?
Będziemy nosić znowu cornflakesy.
Cornflakesy yy, i runo docymy.
Poduszki.
Tak jest.
Ej, to miałem rację, że to są poduszki. Poduszki z runy.
Poduszki stróżki.
No weź.
To są płatki śniadaniowe.
We lost another safe house last night.
Ty plepś.
This will be all that's
Poduszki śniadaniowe.
Poduszki śniadaniowe.
left.
Tak jest.
Christoph Engel, the master wizard of Ubersreik, has a job for you.
Dobrze. Może być. Mm. Okej, co my tu mamy? Jakiś Battle Step, Battle Scepter. Tep, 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 tep. Zmielmy to na gówno.
Kurwa mać.
Ale niech mi ktoś wyjaśni ideę posiadania jednego toporka bez broni, fu, bez tarczy.
Hmm, co my tu mamy?
Yuri, a propos tych, tych, mm, a propos płatków śniadaniowych, spójrz na czat.
Hmm. No.
Lucky Imperials with extra Sigma.
Teraz Sigmar. <laughs> Tak jest.
God damn you.
No dobra, no to w sumie ładną sobie żeśmy strzelili sesyjkę. Łącznie trzy misje.
Jo.
Na kolejnym razem no, ro-, będziemy robić Wheat and Chaff. Potem będziemy zmierzać w mroczne odmęty miasta i zaniesiemy naszą wojnę, tak, naszą, nasz gniew i żal i, i, i w ogóle różne gorzkie tam te.
Ból dupy.
E, już może na hardzie, e, skoro ty weźmiesz swoją elficę i tak dalej i spokojnie będziemy sobie na tym jechać do końca, mam nadzieję.
Mroczne, mroczne odmęty mia-, no.
E, I pojedziemy sobie, prawda, w podziemia, gdzie e, Skaveni Enemy Below to będzie kolejny, następny. Tak powinno być chyba.
E, mroczne.
Albo Waterfront, ale to się zobaczy.
Chyba tak.
E, czyli generalnie tak, podsumowując, nasza kampania nieźle idzie. Żeśmy sabotowali mnóstwo wysiłków skaveńskich. Najpierw żeśmy ustalili ruch oporu, zabezpieczyliśmy miasto, sabotowaliśmy ich wysiłki i teraz e, weźmiemy naszą broń, nasz gniew i zaniesiemy to Sky...
Czy, czy CellarDorrowi wystawała lufa?
Tak. <laughs>
Chły, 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 chły.
Kto by pomyślał? Dobra.
Zamknij buźkę i chodź się nabij.
Ja się tutaj z wami żegnam. Ja jestem Yuri, a wy panowie się przedstawcie i też się pożegnajcie.
A ja jestem Nabi.
Panowie, wy tam sobie. A ja CellarDorr.
No dobrze. No. Tak też do zobaczenia.
Chociaż jak się tak tobie bliżej przyjrzeć, to wyglądasz na faceta z twarzy.